Dzieją się bardzo dziwne rzeczy w ten, w Robloxie, bo zauważyłem, pamiętacie obserwatora podłoga jeden i on chyba wraca, wraca, tak, bo ogólnie on ma nowe konto i zrobił swoją grę i oglądajcie do końca, bo Szymon! Szymon idealnie wbił. Dobra. Nagry... Ej, Szymon pisze, że nagrywa. Ej, to ten, teraz właśnie będę wam pokazywał. Ja cię, moje ciało. I tu jest obserwator właśnie, jego posąg i tutaj na przykład i sam się pali w ogóle. Zaczynamy. To widzowie, zwykła gierka, no ale nie, bo jest strasznie, to jest ketchup się komuś wylał. Co to gra obserwatora jeden. No i dzieją się mega grube rzeczy w tej gierce, widzowie. Tak było. Ej, ej, czemu wyszedłeś z gry, Fani? Aha, ej, Szymon, chodź. Ej, ej, tego nie widziałem. Ej. Dobra, ej, co? Czemu ja tutaj taki nagrywam? Szymon? Serio? Prawda. Ej, a jak nie... Y, nie, nie udostępniony jest, ale mogę ci naprawdę udostępnić. Cały ekran. Udostępniłem. Ej, obserwa... obserwator wbił. Nie. Odwalają w tym filmie, bo ja nie wiem w ogóle, co to jakiś obserwator podłoga jeden. On już kiedyś był na filmie. Dobra, co teraz mówię? Jesteś najgorszym kaszojadem, jesteś najgorszym kaszojadem. Mieszkasz w cukrze i twoja mama cię nie urodziła. Dokładnie jesteś bobasem i, i normalny jesteś, wiesz. Najgorszym kaszo... Yy, skąd ty wiesz, co ja mówię? Renifer się rozłączył już. Bo jesteś okropnym, bo jesteś okropną k***ą. Wiesz?
<laughs> Zobaczymy. Ej, ale co zobaczymy? Co zobaczymy? Co zobaczymy? Kaszojadzie? Kaszuj. Kaszoja podłoga zero jeden. Ka kaszoja. A jak Szymon wyszedł? Nie wyszedł, na szczęście. Mm, bo wiem, ale co? Dobra, co teraz mówię? Yy, jesteś starą... Co powiedziałem? <laughs> Stara... Yy, starą... <laughs> Co powiedziałem całym? No co, powiedzcie, pochwal się. Co, stara? Dobra, teraz znam twój każdy krok. Co teraz robię? Jupi, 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 jupi. Starego. Znam twój każdy krok starego. Jupi, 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 jupi. Co teraz powiedziałem? Jupi? Wiesz co? Słyszałem starego. Nie, ja powiedziałem jupi. Nic nie powiedziałem starego. Kłamca, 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 kłamca. Spadam. Szymon, uciekaj, bo tutaj jest twoje ciało w ogóle. Ej, gdzie jest głowa? O. A masz. Ej, czemu, czemu ja biję Szymona w ogóle? Dobra. Emotki odpalamy. Eee, po prostu słabo się słyszę, jak jestem obok twojego. Co? Co, przepraszam bardzo? Co? Yy, co? Tu. Pani, Pani Ferli. Mam na... O nie, przecież on się rozłączył. No masakra. Dobra, to już na tyle w tym filmie. Powodzenia, widzimy się na tyle. Mam nadzieję, że widzieliście trailer, bo wyszedł mega gruby. Na pewno nie byłeś u mnie. Pa, widzowie.